Hejo, z tej strony bumi, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z thewalls'ów na moim kanale. Jesteśmy oczywiście na serwerze mc.craftgames.pl, na który was serdecznie zapraszam. No i co? Ogólnie chciałabym was też na początku przeprosić, a dokładnie osoby, które grały ze mną na arence jakieś 3-4 arenki temu, coś takiego. Powiedziałam wtedy, że nagrywam, ale niestety w połowie, kiedy sobie kopałam, nagle skraszowało mi grę, no i jak wiadomo, trzeba nagrywać jeszcze raz. Więc może zacznijmy od pozdrowień. Dzisiaj mam dwie osoby do pozdrowienia, a dokładniej DJ Garfield oraz mrnespot.pl, więc was, chłopaki, serdecznie pozdrawiam. A ja tutaj, żeby szybko iść po zestaw górnika, ponieważ tam jest enchant, który fajnie byłoby wziąć. Dobra, mam. I dwie skrzyneczki. No to co? Jest git. Może jeszcze się załapiemy na skrzynki tutaj w kopalni. Dobra, i może najpierw zacznijmy tradycyjnie takie informacje, a później robimy jak zawsze, no właściwie jak od ostatniego materiału timelapse. No dobra, no to jedna z ważniejszych informacji, że tak powiem, jest taka, że... Gdzie to jest drewno? O tu. Że tak powiem, odcinki, które... Te tajemnicze odcinki, o których wam tam mówiłam, oczywiście się pojawią. Dobra, mam już dwa. Oczywiście się pojawią i to dlatego, ponieważ problemy techniczne ustały. Dlatego można się po prostu teraz tym na spokojnie zająć i w niedługim czasie powinniście tą, że tak powiem, niespodziankę zobaczyć. Dobra, my tymczasem tutaj sobie będziemy już powoli kończyć, że tak powiem, nasze pogaduchy. Aha, jeszcze jedna sprawa, może od razu powiem, ponieważ planuję nową serię, właściwie tak sama będę sobie ją grała, więc myślę, że możecie już się domyślić, o co będzie chodzić. Będzie to związane z najnowszą wersją Minecrafta, więc myślę, że ta podpowiedź to już Wam dała, to już wiecie, o co mi będzie, że tak powiem, chodzić. No i co? Zaczynamy timelapse.
Myślę, że możemy już zakończyć w tym momencie timelapsa. Dobra, tutaj jedynie co muszę sobie jeszcze tylko uporządkować jakoś eku. Wyrzućmy jakieś śmieci i sobie to zrobię, że tak powiem, po swojemu, że tak, tak, tak. Tutaj drewienko, a tutaj diamenciki. Mam nadzieję, że nie słyszycie tych dźwięków Skype'a oraz TS-a, bo tam akurat teraz coś się dzieje, ale, że tak powiem, nie mogę zbytnio tego sprawdzić. Dobra. Myślę, że jesteśmy jakoś gotowi, jedynie co szkoda tego miecza. No ale jakoś to się przeżyje, może na środku znajdzie się coś lepszego. O, tam widzę jacyś łucznicy. Tutaj w sumie czysto. Dobra. Tak, nagrywam, nagrywam. Dobra. Co my tutaj... My jesteśmy w teamie pierwszym, jest nas... Tak, teraz, teraz. Najwięcej jest chyba osób w teamie trzecim. Dobra, tutaj już wszyscy teraz się tylko dowiedzieli, tutaj już elo, elo i takie tam, ale naprawdę mi jest miło, kiedy <laughs> to już subuję. Nie no, naprawdę, jesteście wspaniali tutaj, jeżeli o to chodzi. Dobra, halo, 16 sekund. Musimy to wygrać, że tak powiem.
Gdzie jest reszta? Tu są, dobrze. Tutaj już wszyscy są ustawieni, no dobra, no nie wszyscy, ale kilka osób jest. I uwaga, to są te diaksy. Proszę, proszę. I mamy, i teraz się szybko garnąć, bo tutaj już pierwszy przeciwnik. A nie, to jest nasz. <laughs> Dobra, nieważne. Tego nie było. Tutaj trzeba ich pokonać. Ratunku, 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 ratunku! Co? Jak to? Jak ja z tego zginęłam? Jak? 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 O. Nie. No nie mówcie sobie, że ja zginęłam. I teraz szczerze mam dylemat, czy nagrywać to po raz setny, czy wrzucić taki beznadziejny, no może nie beznadziejny, bo trochę informacji tam powiedzmy było. No, ale dobra, chyba wiecie co, jednak wrzucę ten filmik. Ale Boże, ja to naprawdę nagrywałam, nie wiem, z czwarty raz. O Boże, co to było? Nie, że ja nie wykorzystałam perełki, że ja tego po prostu nie uciekłam. Boże, jaki fail, jeden wielki fail. Ale dobra, mam nadzieję, że i tak kilku ważnych informacji się dowiedzieliście. Odcinek na pewno dużo krótszy niż zazwyczaj, ale mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i co, widzimy się po prostu w kolejnym odcinku.